Przygotuj się do walki.
Wiesz, kto to był?
Ja nie, ale może Cere wie. Billy, czy on przypomina Kala? Zawsze lubiłeś się wspinać.
I wciąż się trzymam.
Jeśli to był żart, to mam nadzieję, że spadniesz. To już wszyscy?
Burza się zbliża.
Schronimy się w bazie Cere. Jest ukryta przed Imperium w głębi pustyni. Leży z Cretona.
A gdzie jest Criton?
Coś się zbliża.
Załatwimy go razem.
Zgoda. Ostrożnie! Więcej nie potrafisz? Pamiętaj o gardzie!
Dobra robota.
Wzajemnie.
Znalazłeś coś, mały? Pomożesz mi?
A muszę?
Dzięki.
Cere byłaby zawiedziona, gdybym pozwoliła ci umrzeć na pustyni.
Spamer!
Naprawdę myślisz, że możesz go oswoić?
Warto spróbować.
Oaza! Jesteśmy uratowani!
Teraz będziemy mieć siłę, żeby dotrzeć do szlaku.
Niechaj Jedi mają nas w swej opiece.
No to jedziemy, mały. Pomóc ci?
Dziękuję. Ale dam radę. Jedźmy.
Daleko ta baza?
Nie z naszym nowym przyjacielem. I mamy chwilę, żeby sobie pogadać.
Prawda. Kopę lat. Zwiedziłaś pewnie całą galaktykę.
Prawie.
Jak było?
Niesamowicie. Tonące miasto Kuratow, urwiska Persai. Galaktyka cierpi, ale wciąż istnieje w niej piękno.
To droga powrotna. Jakieś przygody z Imperium?
Tak, nastały mroczne czasy. Pomagałam tym, którym mogłam.
Cieszę się, że jesteś cała.
Wzajemnie. Gdziekolwiek poleciałam, zawsze byłeś blisko mych myśli.
Nigdy nie widziałem takiej burzy.
Trudno przewidzieć, ile potrwa.
Lepiej nie przekonać się na własnej skórze.
Też tak uważam. Całe lata unikałeś Cere. Czemu chcesz ją teraz odwiedzić?
Potrzebuję jej pomocy. Szukamy czegoś związanego z zakonem.
Ciekawe. Wciąż jesteś zły, że odeszliśmy?
Nie spodziewałem się tego, Merrin. Wszyscy ruszyli własnymi ścieżkami.
Rozumiem, Cal, ale każdy miał swoje powody. Spamelski przyjacielu, możesz się pospieszyć? Musimy się pośpieszyć! Szybciej! Trzeba się pośpieszyć.
Ten spamel się boi. Stawia mi opór. Merrin! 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 Słyszysz mnie? Nie widzę jej, B D!
Słyszysz mnie? Tędy!
Merrin, idziemy! Jesteś cała!
Na razie! Tędy! Szybko!
Co teraz?
Nie możemy się zatrzymywać! Szybko, Kal! Uwaga!
A!
Jesteś cały?
Tak! A ty?
Też! Musimy znaleźć schronienie!
Gdzie uciekł ten spamel?
To już nie ma znaczenia! Kal, tędy!
Wzywam natychmiastowy transport. Ja się to współrzędzę? Własnej dłoni nie widzę. Powtórz! Przerywa! Szlak! Nie... Wreszcie jakieś schronienie. Ktokolwiek to zbudował, musiał znać się na prąd. Zbliża się przeciwnik! Nie podoba mi się to.
Kal, pomóż! Skup się! Kal!
Słyszysz?
Ha, niemożliwe.
Spamel musiał znaleźć schronienie. Tędy.
Jaskinia! Ten spamel nas uratował.
Możemy mu wybaczyć, że zostawił nas na śmierć.
Zgoda. O, dobra. Na noc wystarczy.
Usiądź. Opowiedz mi, co porabialiście, odkąd ostatnio się widzieliśmy.
No, było jak zwykle. Trochę walczyliśmy, trochę pomagaliśmy. Nie zagrzewałem nigdzie miejsca. No i odkryliśmy coś wyjątkowego. Miejsce poza zasięgiem Imperium. Ale musiałbym przestać walczyć. A nic innego nie potrafię.
Kal. Spójrz w ten ogień. On cię ogrzeje. Pokrzepi cię w ciemne, samotne noce, tak? Ale jeśli go nie ugasisz, pochłonie wszystko, co spotka na swojej drodze, pozostawiając jedynie popiół. Za to w zimną noc, taką jak ta.
Co my tu mamy? Cóż, przetrwaliśmy naszą pierwszą wspólną burzę.
Tak, to prawda.
Cieszę się, że się spotkaliśmy. Jak długo planujesz zostać na Jedzie?
Nie wiem, ale cieszę się, że zobaczę Greeza. Co u niego słychać?
Nieźle. Otworzył kantynę. Saloon Pajluny.
Nazwał ją na cześć swojej prababki?
Dla Greeza nic nie jest ważniejsze niż rodzina.
Witaj, przyjacielu. Jakże miło znowu cię zobaczyć.
Mistrzu Cordova, to zaszczyt. Ja nie sądziłem, że się spotkamy.
To ja jestem zaszczycony. Cere wszystko mi opowiedziała. Wykazałeś się wyjątkową odwagą i roztropnością w obliczu przemożnego zagrożenia. Postąpiłeś słusznie. Hm. No, <laughs> tego bym nie powiedział.
Wybierzmy nowy punkt spotkania. Imperium niestety zajęło ruiny.
<laughs> Niedobrze. Przynajmniej burza zatarła wasze ślady. Chodź, chodź, wprowadzimy cię do środka.
Mistrzu Cordova, udało ci się znaleźć Zeffo?
Tylko wątłe ślady ich wędrówki. Kierowali się głęboko w nieznane regiony.
Przykro mi.
Zdarza się. Ale ta klęska zainspirowała mnie do odnalezienia innych ocalonych Jedi. Poszukiwania zaprowadziły mnie do mojej dawnej uczennicy. Jak sobie radzisz, Kal?
To nie brzmi zbyt dobrze.
Trochę mi się dostało, ale wciąż oddycham.
I bardzo mnie to cieszy. Doszły mnie niedawno wieści o terrorystach Jedi na Coruscant.
Byłeś na Coruscant?
No proszę, modliszka najlepsze czasy ma chyba za sobą.
Ale wciąż daje popalić. Dobrze ukryta ta baza.
Tak, w ostatnich latach Imperium coraz bardziej zaznacza swoją obecność. Są stanowczo zbyt silni, żeby walczyć z nimi bezpośrednio. Ale robimy, co możemy. Oczywiście najważniejsze, żeby nasza praca pozostała tajemnicą.
Co dokładnie masz na myśli?
Hmm, o to lepiej sam zapytaj Cere. A tymczasem ja i Merrin powitamy nowo przybyłych. Jak było na pustyni?
Zimno, burzowo i zbyt imperialnie.
Wolę inną. Ale zachwyciłem z imperialnych wiadomości. Twoja reputacja wciąż rośnie.
Było słychać strach głosem?
Całkiem sporo.
Dobrze. Jak się czujesz?
Ta herbata, którą mi przyniosłaś, była wspaniała.
Greez pewnie siedzi w kuchni. Potem z nim porozmawiamy.
Mistrz Cordova i ja będziemy czekali na Greeza. Idź porozmawiać z Cere.
Pewnie platforma jest gdzie indziej.
Nie ma tu platformy.
Próbuj dalej. Brat Armias nie zerwałby kontaktu od tak. Cal Kestis. Witaj na Jedzie. Wiedziałam, że burza cię nie powstrzyma.
Odbudowujecie archiwa.
Próbujemy. Dopóki ta wiedza istnieje, dziedzictwo Jedi przetrwa.
Niesamowite.
Mm.
Ale coś mi mówi, że nie chodzi tu tylko o holoksięgi.
Tak. Jesteśmy częścią sieci zwanej Ukrytą Ścieżką. Zapewniamy bezpieczne schronienie i nową tożsamość wszystkim prześladowanym przez Imperium.
Prześladowanym tak jak ocaleni Jedi?
Zostało nas niewielu. Ale tak. Wyczulonym na moc i sojusznikom.
Nic nie mówiłaś.
Bo nie pytałeś. Poza tym podobno byłeś zajęty robieniem z siebie największego wroga Imperium.
Chciałem pokazać galaktyce, że Imperium nie jest nietykalne. Że można walczyć. Że inaczej nic się nigdy nie zmieni. Ale ludzie wolą słuchać propagandy i dalej udawać, że są wolni.
Hmm. Wiesz, wybrałeś trudną drogę.
I niczego nie osiągnąłem.
No, gdy Imperium ostrzyło sobie zęby na ciebie, my mogliśmy zbudować sieć, zawrzeć sojusze i ratować życie.
Myślałem, że dałaś już za wygraną. Mój błąd.
Cal, byłeś jeszcze dzieckiem, gdy wysłali cię na tę wojnę. Kiedyś w dawnych czasach, które pamiętam, Jedi nie byli tylko bronią.
Ale oboje mamy w tym pewną rolę do odegrania.
Dlatego tu jestem. Sir.
No popatrzcie tylko na to! Hej! Sir! Nie można powiedzieć, że brak temu charakteru. Ha, ale trochę to dziwne.
<laughs> Ciebie też dobrze widzieć, Greez. No cześć, Bidi.
O, e, dobra, dobra, dobra.
No, to jak wam tam było na pustyni?
Burza zatarła ślady, ale Imperium zniszczyło jeden ze śmigaczy.
To bardzo niska cena za waszą bezpieczną podróż. A to kto?
To jest Bode Akuna. Przyjaciel.
Miło mi cię wreszcie poznać.
Ha, gałgan jeden!
Pomogę ci wrócić na modliszkę.
A więc nie lecisz z nami.
Nie mogę.
Hej, Kal! Czekaj. Mam go, odkąd działam na własną rękę. Wyciągnął mnie z wielu kłopotów i uznałem, że tobie też się przyda. Merrin, tak? A mogę załatwić drugi, jeśli chciałabyś.
Prawdziwy szturmowiec nie będzie stał w miejscu.
Każdy jakoś zaczyna. No i proszę.
Nieźle, Jedi.
To od jak dawna pracujesz dla Sir?
Nie pracuję dla Sir.
Mój błąd. Spokojnie, Kal. Skoncentruj się i pociągnij za spust. Daję wycisk temu manekinowi.
Ale nie lubi szturmowców.
A kto lubi?
Imponujące.
Chyba już łapiesz, Kal.
Gdzie wybieramy się najpierw? Wracamy na Kobo czy Księżyc?
Myślę, że powinniśmy najpierw zajrzeć do osady Wielkiej Republiki.
Tak, sprawdźmy tam. Dagan Gera na pewno zostawił po sobie jakiś ślad.
Miło było cię spotkać, Merrin.
Ciebie też, Cal. Powodzenia. Być może wciąż tu będę, kiedy wrócisz.
Przepraszam.